Audio Jungle.
<laughs> A to co?
A, wiesz, Mel i ja mamy tam takie małe zawody. Raczej by ci się nie spodobało. To skomplikowane.
Wiem, co kombinujesz. Wchodzę w to. Co mam robić?
Okej. Okay. Widzisz tę tarczę?
No.
Traf jak najwięcej, nim minie czas.
Jak wygram, zapiszesz tam moje imię.
Spoko.
Jeden mniej.
Jestem dumny.
Dwa mniej.
To nie wszystko. Wyluzuj. Nieźle. O, w mordę. Pięć. Pół drogi, Abs. Ty potworze. Trafiłaś wieloryba.
Zasłużył.
Jeszcze masz szansę. Jeszcze dwa i wygrasz, bez presji. <laughs> Jestem z ciebie naprawdę dumny. Jeszcze tylko jeden. Nie spudłuj. Tylko dziesięć sekund. O, w mordę. Udało ci się. Rekord.
Został mi jeszcze czas, nie?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Udało się. Ha! Za pierwszym razem. I co ty na to?
No, super. Jesteś najlepsza.
Zamknij się i napisz moje imię.
Jasne. Później?
Nie chcesz, żeby Melie to zobaczyła, tak?
Nie. Ona ma to gdzieś.
To wpisz mnie na tablicę, Owen.
No dobra. Wyluzuj. Okej, chcę ci pokazać coś jeszcze. Chodź na górę.
To ciało kapitana? Widziałam je.